Parafrazując wypowiedź pewnego znanego Francuza, powiem tak. Witajcie w Łagiewnikach, najbardziej polskiej z dzielnic Bytomia. Cześć, widzimy się po naprawdę sporej przerwie. Zdaję sobie z tego sprawę, ale musiałem kilka rzeczy uporządkować, kilka rzeczy rozpocząć, niektóre dokończyć, żeby móc wrócić do tego, co właśnie lubię, czyli nagrywać filmiki ze Śląska dla Was. Mam nadzieję, że teraz będą już regularnie, w miarę często. I dziękuję za wszystkie takie słowa motywacji, żebym dalej nagrywał, żebym wrócił na YouTube'a. To bardzo jest miłe i faktycznie bardzo, jak widać, mnie zmotywowało do tego, aby się ten odcinek kolejny pojawił. Jak mogłem nagrywać, kiedy było ciepło, to nie nagrywałem. Jak się wziąłem za nagrywanie, zaplanowałem sobie ten dzień właśnie nagrań, to się okazuje, że przyszedł mróz i nawet gdzieniegdzie pojawił się śnieg, czyli się zemściła ta sytuacja na mnie, tak centralnie. A centralnie to my się znajdujemy w centralnej części Łagiewnik, dokładnie przed dawnym ratuszem tej gminy. Teraz oczywiście jest to część Bytomia, o czym dobrze bardzo wiecie, więc urzędnicze sprawy załatwia się gdzie indziej, natomiast ten budynek ocalał. No i znajdują się tutaj zarówno punkty medyczne, przychodnie, ale też filia Miejskiej Biblioteki Publicznej. Ten piękny budynek, 1910, data rozpoczęcia budowy, na szczęście zachował się w takim dosyć pierwotnym stanie i ma bardzo ładne sąsiedztwo. Jakie? Już wam pokazuję. Tak właśnie prezentuje się wspomniany ratusz z lotu ptaka. I naprawdę ma on nie byle jakie towarzystwo. To jego siostra, Remiza. Remiza ma przepiękną wieżę i świetnie komponuje się z bratem. We wstępie do tego odcinka powiedziałem, że witam w najbardziej polskiej dzielnicy Bytomia, w najbardziej polskiej części Bytomia i oczywiście chciałem się w tym powiedzeniu odnieść do losów Łagiewnik, które Łagiewniki dopiero do Bytomia zostały dołączone po wojnie, już w latach 50., a wcześniej były osobną gminą i to właśnie tutaj biegła ta granica polsko-niemiecka w dwudziestoleciu międzywojennym, no bo cały Bytom, bez Łagiewnik jeszcze wtedy, był w granicach, pozostał w granicach Niemiec. Natomiast Łagiewniki przypadły Polsce, więc ta granica szła mniej więcej gdzieś tutaj, gdzie stoimy. Zresztą nie bez powodu. Na wszędzie na tej linii Jadąc z Chorzowa do Bytomia, właśnie gdzieś na granicy z Łagiewnikami znajduje się cały obszar warowny, bardzo wiele zabudowań militarnych, bunkry, schrony. To wszystko tutaj miało na celu właśnie obronę tych granic, akurat tutaj z perspektywy polskiej. Czy to był dom celników? Nie jestem pewien, nie jestem przekonany i nie mam dowodów na to dokładnych. Być może jeśli wiecie, to możecie mi to napisać w komentarzach, ale tak mniej więcej wyglądały te domki na granicach. Podobnie jest na granicy Bytomia z Piekarami, czyli też ta granica niemiecko-polska. Tak też to wygląda chociażby za Gliwicami, czyli tam Nieborowice i tak dalej. Mniej więcej takie domki podobne do tego świadczyły o tym, że tutaj mieszkali albo pogranicznicy, albo tutaj był urząd celny, albo to był pierwszy dom w granicach na przykład Polski, który był przeznaczony dla przesiedleńców, dla uciekinierów z tej drugiej części Śląska. Czy tak było tutaj? Możecie, jeśli macie taką wiedzę, podpowiedzieć mi w komentarzach. Ja coś czuję, że tak mogło być, bo my cały czas podążamy właśnie tą polską-niemiecką granicą z okresu dwudziestolecia międzywojennego.
Ale jak już jesteśmy w tych okolicach, to zacznijmy prawdziwą eksplorację. Szukamy dawnej kwatery wojennej i grobu. Kwaterę wojenną udało nam się po chwili znaleźć. A co z tym grobem?
Że wydeptana ścieżka zaprowadziła nas tutaj i nie musieliśmy spadać z kilkumetrowej przepaści. To może faktycznie warto posłuchać się wydeptanej drogi i dokładnie wydeptana droga dobrze prowadzi. Tam. No i jak już widzieliście, kilka kroków dalej od kwatery wojennej znajduje się taki jedyny grób. Jedyny, który tutaj pozostał. A jesteśmy, musicie wiedzieć, że jesteśmy tutaj na terenie, na obszarze dawnego cmentarza cholerycznego. Czemu jest położony w takich chaszczach? Czy kiedyś było inaczej? No nie było inaczej. Zawsze te cmentarze choleryczne były lokowane poza zabudowaniami miejskimi, bo właśnie zmarłych na cholerę, no była to zaraza, więc chowano ich dalej niż się mieszkało, niż gdzie się, że tak powiem, grzebało w ziemi pod kątem rolnictwa, gdzie się brało wodę z jakichś ścieków wodnych, chowało się te osoby kawałeczek poza miastami, poza wioskami. I tak też było tutaj, przy Łagiewnikach. Tutaj na tym cmentarzu cholerycznym nie ostał się już żaden nagrobek oprócz tego jednego. I według wszystkich podań, które są dostępne w internecie, jest pochowana tutaj Ida Hora, malutka, kilkumiesięczna dziewczynka, która była córką pewnego urzędnika z Łagiewnik. No i niesamowite jest to, że na Pewnie ileś tych nagrobków, a może właśnie w sumie nie, bo może byli w zbiorowych mogiłach chowani, tego nie wiem. Ale na tym miejscu, na cmentarzu cholerycznym, pozostał tylko jeden nagrobek. On ma już około 150 lat, a ludzie dalej pamiętają o tym nagrobku. Nikt go nie zdewastował. Co więcej, jak widzicie, jest tutaj znicz, czyli ktoś tutaj przychodzi i pamięta o tej małej dziewczynce. I to jest coś niesamowitego. Pamięć, jak widać, przetrwa wszystko.
Po tych wojażach wróćmy do centrum dzielnicy i wybierzmy się na spacer. Tu kamienice mieszają się z blokami, ale jednak starszych budynków jest zdecydowanie więcej.
Warto poszwędać się ulicami Łagiewnik, ponieważ znajduje się tutaj naprawdę wiele przepięknych kamienic. Niektóre są bardzo zaniedbane, ale i tak warto zobaczyć, z jakim kunsztem były budowane często ponad 100 lat temu. Zobaczcie na przykład na tą kamienicę i jej bramę. Za chwileczkę zobaczycie tą bramę, o właśnie, otwierającą się, zobaczycie w detalach.
Jeśli spędzicie w Łagiewnikach chociaż chwilę, zobaczycie, że mają one dość jasną identyfikację klubową. Pomimo że są z miasta Polonii, to najwięcej emblematów podkreśla przywiązanie do niebieskich. Łagiewniki mają sporo takich zapomnianych zaułków, ale też zrewitalizowane kamienice i kilka naprawdę niespodziewanych atrakcji. Takich jak ten krzyż pokutny przy ulicy Cyryla i Metodego. Podania mówią różnie, jedne o średniowieczu, drugie o wcześniejszym rodowodzie, a niektóre przekazy wskazują nawet na to, że był to artefakt jeszcze przedchrześcijański.
Czy to może jest w ogóle nie krzyż pokutny, tylko jakiś znak pogański, ponieważ tam są jakieś krzyżyki podobno wyryte, tak przeczytałem gdzieś w internecie, że są takie krzyżyki wyryte, co wskazywałoby na rodowód pogański. Podań jest wiele. Raczej Górny Śląsk, a tym samym i Łagiewniki kojarzymy z czerwoną cegłą. Tymczasem tutaj taki bardzo stary budynek z białego kamienia, z piaskowca, tak mi się właśnie wydaje. Jeśli się pomyliłem, to poprawcie. Natomiast to był stary, stary dwór i kiedyś, jeszcze pamiętam kilka lat temu, że tak jak jest z tej strony ta część, tak była też z drugiej strony część. Zresztą widać tutaj to miejsce, gdzie już jest zarośnięte, to właśnie tam była taka druga część tego dużego dworu. Niestety zachowało się to i to zachowało się, to już jest i tak bardzo dużo powiedziane.
A jeśli zastanawiacie się, co przez długie lata napędzało tę dzielnicę, to zapraszam na wycieczkę. Kluczowymi zakładami tego obszaru była kopalnia Łagiewniki, po której nie pozostał żaden sensowny ślad, no i Huta Hubertus, później przemieniona na Hutę Zygmunt. Część zakładów wciąż działa jako Zamet i ArcelorMittal, ale ogólnie Huta Zygmunt jako taka już nie istnieje.
No i jesteśmy przed bramą wjazdową do Huty Zygmunt, kiedyś dawniej Huty Hubertus. Skąd to wiadomo? No musicie zdać się tutaj na mnie, ale jeszcze kilka lat temu, gdybyście się pojawili w tym miejscu, to właśnie witałby was taki właśnie duży napis Huta Zygmunt. Musielibyście przejechać pod nim, żeby wjechać w ogóle na ten teren. Teraz już tego nie ma, natomiast został ten jeden ostatni tutaj budynek. Widać, że jest już w opłakanym stanie. I widać takie ciekawe miejsce. Oczywiście jest to ołtarzyk. Ten ołtarzyk jest pusty. Co tu mogło być? No, takie ołtarzyki często znamy z różnych miejsc jako ołtarzyki maryjne, ale w tym przypadku myślę, że jednak był tutaj, pomimo tych barw maryjnych, był tutaj chyba jednak schowany święty Florian, czyli patron właśnie hutników, no i strażaków. Pasowałby tutaj jak ulał idealnie, więc chyba to właśnie on tutaj był w tym miejscu.
Łagiewniki podzieliły los większości robotniczych śląskich dzielnic. Kiedy upadł żywiciel okolicy, czyli przemysł, nasiliło się bezrobocie i bieda. Brak pieniędzy to brak inwestycji. Budynki niszczały, a do Łagiewnik przyjeżdżali tylko ci, którzy mieli poważne powody. I to najpewniej niechętnie.
Rewitalizacja pełną parą, to mi się podoba najbardziej, bo oczywiście mi się bardzo podoba na Łagiewnikach, w Łagiewnikach są przepiękne kamienice, no oprócz akurat tych tutaj bloków, ale nie da się ukryć, że oczywiście dzielnica, jak to niemal każda dzielnica taka poprzemysłowa, ma swoje problemy i ma swoje złe, ciemne strony. No i trzeba takie miejsca rewitalizować, również tą tkankę społeczną odnawiać, dawać ludziom nadzieję, dawać ludziom szansę. I coś dobrego na dzielni, taka od niedawna kawiarenka i piekarnia, która tutaj jest, jest dobrym tego typu przykładem, bo kiedyś przez tą ulicę, jeśli ktoś tutaj nie mieszka, to tylko przejeżdżał, nie miał powodów po co się zatrzymać. Teraz ten powód jest, nazywa się właśnie Coś Dobrego, jest bardzo smacznym powodem do tego, aby zrobić sobie tutaj w Łagiewnikach przerwę, a może z tą kawą, może nie jak jest tak zimno jak teraz, ale może z tą kawą przejść się potem kawałeczek na spacer. To jest naprawdę dobry powód, żeby zobaczyć tutaj Łagiewniki i troszeczkę pozwiedzać.
Po drugiej stronie dzielnicy jest jeszcze Cafe Horst. Niech was nie zwiedzie nazwa, to restauracja pełną parą i to tako echt śląsko. Ale na nią zabrakło już czasu i miejsca w żołądku. Łagiewniki? Widzę to tak.